Siemaneczko widzowie, z tej strony Elzard, witam w kolejnym odcinku z Case Hacka. Dzisiaj sobie zrobimy znów od 50 ziko do kosy i postaramy się, żeby nam kosa jakaś fajna wleciała. Zobaczymy, czy uda się to zrobić, więc na szybki stepie zapraszam was do subskrybowania kanału, zostawienia suba, łapki w górę, bo żeby wygrywać skiny u mnie na odcinkach, a dzisiaj do wygrania są dwa umpy, trzeba subskrybować, właśnie lajkować, komentować i zapraszam was do wbijania wraz z moim kodem, czyli z kodem ELZARD. Jeżeli doładujecie z moim kodem ELZARD lub wpiszecie kodzik, jeszcze nie wpisywaliście, dostajecie dolara na start, to jest bonus powitalny aż dolarek i dodatkowo 20% doładowania przy wpłacie, więc 20% przy doładowaniu naprawdę sporo. Jakby tylko było mało, jeszcze są dwa giveawaye tutaj u mnie na kostkę i na kałacha, więc jeżeli wbijecie ze mną 2 dolarki, wbijacie do nich, będzie tutaj dużo giveaway jeszcze, więc spokojnie porobi się jeszcze jakieś, o to się nie bójcie. Na stronie możecie levelować swoje konto i nie tylko, więc dużo ciekawych tutaj rzeczy jest. I za level są lepsze nagrody, możecie case battle jakieś ciekawe tworzyć i nie tylko, jakieś eventy są na stronce. A my przechodzimy, widzowie, przechodzimy. Zapraszam Was również do odbierania darmowych skrzynek. My dzisiaj lecimy od 5 dyszek znów do koski. Postaramy się znów zdziałać jakąś koseczkę. Znów z 5 dyszek. Zobaczymy, jak to dzisiaj będzie nam się kręciło, czy będzie spoko, czy nie. Może dajmy tę uspę, mam ochotę na zobaczyć jakiegoś uspika fajnego. Dajmy sobie tak, dajmy sobie tak. Dobra, taka biteweczka, 8 aż skrzynek, lecimy oczywiście na 4 osoby. Tutaj z pierwszej bitwy tak naprawdę już może być kosa i możemy być tutaj zadowoleni z tej bitwy, więc zobaczmy, czy też tak oczywiście będzie. Widzicie, za każde otwarcie dostajemy tutaj te diamenciki. Te diamenciki dostaje się przy otwieraniu właśnie i one są giga spoko, bo za nie możecie wymienić sobie tutaj na po prostu skiny. Więc to jest naprawdę super. A my tutaj liczymy, że nam coś poleci, że jakiś tutaj będzie jakaś koronka, bo póki co nic dla nas nie ma. No koronka jest, ale nie dla nas. Jeszcze kilka skrzynek jest, więc tutaj trzymam kciuki, coś tutaj wypadnie, bo póki co jesteśmy z tyłu, a fajnie byłoby tutaj dominować, tak, wygrywać w tej bitwie. Nie byłbym oczywiście smutny. Tutaj kolega Uspy teraz zostaje, no. Cyrex, kurczę, wszystko dla oponentów, a dla nas nic. Lecimy teraz. Może tym razem. Nie, i znów bot poker. No niestety ta bitwa chyba jest, widzowie, na porażkę wrzucona, tym bardziej, że już ma taką kwotę. No, 20 parę będzie miał teraz, nie? No, jest chyba nie do nadrobienia. Nasz oponent. O, jeszcze bot duck koronkę, ale ciekawe, ile z tej bitwy będzie ogólnie. Możemy ją w sumie nawet powtórzyć, bo to jest całkiem dobra bitwa swoją drogą. Zobaczcie, z pięciu dych w sumie, z 12 dolarków, ile tutaj będzie? 52 dolary, ej, to jest naprawdę sporo. Dobra, zróbmy jeszcze raz taką bitwę, bo to jest całkiem, całkiem przyjemna. Przyjemniaczek, letniaczek tak zwany. I no poleciało dużo tutaj kaski w nim, co by nie mówić, więc spróbujmy jeszcze raz, tak po prostu. Może teraz dla nas taka kaska poleci. Oczywiście trzymam kciuki, że tak będzie, zaraz się okaże. Fajnie by było zgarnąć taką bitewkę. No, żeby zdobyć kosę, to przydałoby się wygrać, tak? Przydałoby się wygrać tutaj tą bitewkę na start. Ta sawanna tak średnio mi siedzi, ta skrzynka, powiem wam. Nic takiego konkretnego nie daje.
Nie podoba to mi się, nie podoba to mi się. Dobra, lecimy dalej. Też bez specjalnych dropów teraz widzę, że leci. Co? No i nas wyprzeda, ale spokojnie, spokojnie, to jeszcze do nadrobienia. Ta bitwa chyba taka trochę odmienna i ta jakoś nie oddaje, powiem wam. Że jak tamta fajnie dała, tak ta skończyła się na średnim dropie. Dobra, robimy coś innego. Nie będziemy w tych tanich skrzynkach się tutaj mieszać. Polecimy w troszkę droższe, żeby też coś mocniejszego tutaj przyłapać. Dobra, spróbujmy tak, Toxic. Spróbujmy to, spróbujemy czwórki El Bobrito. Coś takiego. Ty, sobie coś takiego, 11 dolarów. Nawet niecałe 5 dyszek, 4 po prostu mocne skrzynie. W taki sposób, tak? Tamten nie wyszedł, więc polećmy w coś takiego. I może to jest... O nie, już koronka jeszcze dla bota i sam. Oj, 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 słaby początek, słaby początek, chociaż dobra, dobra, do nadrobienia. Ale słaby początek, co by nie mówić. No daj taką kostkę, jeju. O, już kolejny drop dla niego, nie, bot sam nas znowu zdominował, nie? To mi się nie podoba. To, oj, ale M4, koronka, no daj. Daj jakąś fajną M4. No Noir, okej. To jest spoko dropik. I przechodzimy na prowadzenie o 8 centów. Nie, jeszcze dropnął na koniec. Nie, ja tak tego nie zostawiam. Ja tak tego, widzowie, nie zostawię. No nie zostawiam tak tego, niestety. No nie, nie, nie. Dogrywka, gdzie on jest? Bot i samo. Dogryweczka z oponentem, lecimy. Jeszcze raz. Nie, nie, nie. Tak to nie będzie, tak to nie będzie wyglądało. Że on będzie tutaj z triumfem wychodził z tej bitwy. Nie, nie, nie. No póki co bitwa ok, jesteśmy na prowadzeniu, nie jest najgorzej. No daj, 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 daj. <laughs> Boże, mówię, jak nie powiem kto, ale... Daj, daj, daj. <laughs> O, czyżby? Mamy to, mamy to, mamy to? Mamy to, 26 dolarów, widzowie. To jest spoko start, lecimy po kosy, lecimy po kosy, 26 dolców. No, oby tutaj koska. Pyk, pyk. Pyk. Nie starczy, tak. Dobra, lecimy tak. Trzy osoby. No, oby coś tu siadło. Ta pierwsza skrzynka to jest game changer. Pierwsza skrzynka. Uwaga, widzowie. Nie, koronka, nie, to będzie coś giga drogiego. Musi być coś giga. No, empreska. Szkurde, no raczej to już jest po bitwie, tak powiem wam. Chyba że tutaj coś poleci. No niestety. No niestety, niestety, widzowie. Jest to bitwa dla bota fajna. Szkoda tej bitwy, no ale cóż, widzowie, to było tyle. Strzelcie pilnie subskrypcję na kanale. Zapraszam na inne odcinki, żeby brać udział tutaj po wygraniu skinków. Trzymajcie się, kodzik ELzard pilnie wpiszcie. Cześć, cześć, widzowie.